Dzisiaj temat monetyzacji na YouTubie. W jaki sposób możemy zarabiać na naszym YouTubie, jak monetyzować kanał. Wiadomo, najprostszym sposobem są reklamy na tej platformie, ale są też inne możliwości, o których Ci opowiem właśnie dzisiaj. Serdecznie zapraszam do oglądania.
Dla osób nowych na kanale polecam odebrać darmowego e-booka na naszej stronie o tematach zarabiania. Polecam również rozważyć subskrypcję, a jak macie pytania, uderzajcie mailem lub na Instagramie.
YouTube to platforma, która pozwala twórcom na zarabianie pieniędzy poprzez różne metody, przede wszystkim przez programy partnerskie, reklamy, sponsoring, sprzedaż produktów i usług, a także crowdfunding. I przejdziemy sobie do teraz takich podstawowych metod monetyzacji naszego kanału. Reklama jest to najpopularniejsza metoda monetyzacji. Platforma wyświetla reklamy przed, w trakcie lub po filmach. Zarobki z reklam zależą od liczby wyświetleń i kliknięć oczywiście. Partnerstwo w programie YouTube Partner. Program YouTube Partner pozwala na dostęp do dodatkowych funkcji, takich jak możliwość włączenia reklam, subskrypcji premium i czatu na żywo. To jest taka opcja właśnie tutaj dla już partnerów, że tak powiem, premium. Czyli mamy pierwsze dwie metody monetyzacji. Reklama, która jest dostępna od 1000 subów oraz 4000 godzin oglądania lub chyba tam bodajże miliona wyświetleń TikToków, czyli tych krótkich filmików. I druga opcja, partnerstwo w programie YouTube, ale to są takie najbardziej podstawowe. Partnerstwo w programie YouTube Partner, czyli tak, na początek dołączamy do programu, dostajemy dostęp do narzędzi, partnerzy mają dostęp do zaawansowanych narzędzi, następnie pomagają one w tym zarządzaniu kanałem, tworzeniu treści, promowaniu kanału, wsparcie i zasoby. Program partnera YouTube zapewnia twórcom wsparcie i zasoby takie jak wskazówki dotyczące treści, promocji i monetyzacji, więc też bardzo fajnie. Korzyści finansowe, partnerzy mogą zarabiać na swoich treściach za pomocą reklam, a także przez inne formy monetyzacji, na przykład tam jakieś płatne wsparcie oraz tego typu rzeczy. Monetyzacja z wykorzystaniem reklam, czyli to drugie, reklamy wyświetlane. YouTube wyświetla reklamy przed, po, w trakcie odtwarzania filmu i z tego właśnie zarabiamy na naszym YouTubie. Reklamy nadawane, czyli użytkownicy mogą włączyć funkcję Skip Ad, aby obejrzeć reklamę w całości. Dochód zależy od czasu oglądania reklamy. Reklamy sponsorowane, czyli marki płacą twórcom za umieszczenie reklam w treściach na samym początku, na przykład teraz jak ruszył sezon Ekstraklasy, to jest tam promowany Canal Plus na początku, czyli mają tutaj współpracę Ekstraklasa właśnie z Canal Plus, ale w ogóle tam współpracy jest bardzo dużo, także taki prosty przykład. Sprzedaż produktów i usług, czyli teraz to, co najważniejsze. Najlepsze, co możemy zrobić, budując naszą markę osobistą, tworząc kanał na YouTubie, jest sprzedaż własnych produktów. To znaczy swoje usługi, swoje kursy, swoje szkolenia, mentoringi 1 na 1, swój sklep przykładowo odzieżowy. W momencie, kiedy jesteś influencerem i wpuszczasz jakąś niszę ciuchów, czy też jakąś właśnie linię ciuchów, na przykład jak właśnie Friz. Friz jest dobrym tutaj przykładem, że ma swoją właśnie linię zarówno ubrań, ma tutaj lody ekipy i ma bardzo dużo takich produktów, no już teraz utożsamianych też z nim, także bardzo dużo jest tych, bardzo dużo ma tych produktów. I to może być właśnie odzież, akcesoria, książki, e-booki, kursy online. W zasadzie to, Co wymyślisz, nic Cię nie ogranicza. Usługi konsultingowe, co powiedziałem przed chwilą, współpraca z innymi firmami, czyli możemy sami tutaj jakby wyjść aktywnie do innych firm i zaproponować im współpracę. Ja tak czasami robię, lub one same się do nas odzywają, że w zamian za promocję w swoich materiałach oni ci coś zapłacą, dadzą ci jakieś tutaj, dadzą ci jakąś współpracę, tak? Fajna możliwość. Crowdfunding to platforma, która umożliwia zebranie funduszy od wielu osób na realizację konkretnego projektu. To jest kolejny benefit tutaj. Sponsoring, czyli forma współpracy, w której firma wspiera finansowo twórcę, otrzymując w zamian promocję swojej marki. Bardzo proste też. Friz raz na przykład Playa też promował w jakimś filmie odnośnie Monopolii chyba z kilka lat temu, także też taki prosty przykład sponsoringu. Współpraca, pamiętaj o budowaniu trwałych relacji ze sponsorami, oferując im realne korzyści. Tworzenie i sprzedaż własnych produktów, czyli na początek tutaj taka piramidka, musimy mieć pomysł, jak wymyślimy właśnie nasz pomysł i naszą grupę docelową, tworzymy projekt. Później jest produkcja produktów w odpowiedniej ilości, sprzedaż, uruchomienie sklepu online lub współpraca z platformami e-commerce. Wykorzystanie programów afiliacyjnych, czyli możemy też zarabiać na programach afiliacyjnych, współpraca z markami, promocja w mediach społecznościowych, tworzenie treści afiliacyjnych, możemy coś też polecać w zamian za jakiś procent. Na przykład ja mógłbym polecać hosting CyberFolks w zamian za jakąś tam zniżkę, ale akurat tego tutaj nie robię, bo nie nawiązaliśmy współpracy. Hashtag CyberFolks, odezwij się. <laughs> Zarabianie na subskrypcjach, kanały subskrypcyjne, korzyści dla subskrybentów, model zarabiania i ważne aspekty. Platforma YouTube oferuje opcję członkostwa, gdzie fani mogą płacić miesięcznie za dostęp do ekskluzywnych treści. To wykorzystują niektórzy twórcy. Dostęp do treści premium, takie jak filmy tylko dla członków, też są możliwe właśnie na YouTubie. Przychody z subskrypcji są dzielone pomiędzy YouTube'a i twórcę treści, także tutaj są takie podziały dzielone. Ważne aspekty, istotne jest tworzenie wartościowych treści, budowanie silnej społeczności, która doceni ekskluzywne treści, tak? Te ekskluzywne treści muszą być fajne, bo ktoś w końcu przestanie Ci subskrybować, jeżeli to będzie jakieś dziadostwo. <clears throat> No to tak słowem tutaj zakończającym. Współpraca z markami i influencerami. Współpraca z markami może przynieść korzyści finansowe, zwiększyć rozpoznawalność kanału, możemy fajnie nawiązywać tu nowe kontakty z nowymi markami, fajna opcja. Współpraca z influencerami, możemy robić właśnie jakiegoś swego rodzaju wywiady, połączenia w branży na przykład e-commerce, tak jak ja mógłbym teraz zrobić jakieś tutaj kolabo z innymi twórcami po to, aby wspólnie moi widzowie zobaczyli innego twórcę, a widzowie twórcy innego zobaczyli mnie, tak? Utrzymywanie autentyczności, czyli ważne jest, aby wszelkie współprace były autentyczne, nie jakieś tutaj fejkowe, fałszywe i dawały wartości, tak? Optymalizacja kanału pod kątem monetyzacji, czyli dostosowywanie treści, optymalizacja SEO, analiza danych, to są ważne rzeczy. Możemy za pomocą sztucznej inteligencji tutaj zwiększać nasze wyniki wyszukiwania lepszymi słowami kluczowymi, lepszymi tytułami, opisami, także to jest ważna opcja. Ona już nie dotyczy monetyzacji, ale wiadomo, nasze zasięgi finalnie wpływają na to, ile zarabiamy, tak, bo im większy jest rozgłos o nas, tym lepiej.
I teraz mamy analizę danych i statystyk, kluczowe metryki, czyli wyświetlenia <clears throat> popularnych treści, czas oglądania, subskrypcje, współczynnik klikalności, komentarze i polubienia. To są wszystkie bardzo kluczowe, istotne metryki, które wpływają finalnie na nasze zarobki, bo jeżeli mamy sporo wyświetleń, to mamy, tak jak powiedziałem, większą rozpoznawalność, większą sprzedaż naszych produktów i większe dochody z reklam. Także fajnie. Budowanie zaangażowanej społeczności, wzajemne oddziaływanie, społeczność, nagrody i konkursy, współpraca. Warto też, aby zwiększać swoje zasięgi i budować tą więź między widzami, zachęcać ich tutaj do komentowania, do jakiejś tutaj interakcji. Przykładowo napisz komentarz e-booka, wyślę Ci na maila e-booka, ewentualnie napisz, co myślisz o tym materiale. No, możesz napisać, co myślisz o tym materiale teraz, czy gadam głupoty, czy może gadam z sensem. Wezmę sobie to na pewno tutaj do serca i poprawię materiały, jeżeli coś tutaj było nie tak. W każdym razie jeszcze ostatnie slajdy, dywersyfikacja źródeł przychodów, czyli minimalizowanie ryzyka i wzrost dochodów. Dywersyfikacja przychodów pomaga zminimalizować ryzyko związane z uzależnieniem od jednego źródła dochodu, czyli tak jak powiedziałem, najlepiej mieć kilka tutaj źródeł dochodów, jeżeli chodzi o YouTube'a, współpracę z jakimiś tutaj firmami, swoje produkty, dodatkowo jeszcze reklamy, które w zasadzie dają najmniej, na przykład właśnie jeszcze jakieś afiliacyjne linki, to wszystko można tutaj wrzucić jakby pod kilka źródeł dochodów. Wzrost dochodów, dodatkowe źródła przychodów mogą znacznie zwiększyć dochody z kanału. Połączenie reklam, sprzedaży produktów, programów afiliacyjnych i innych metod może przynieść znaczne zyski. I w zasadzie YouTube działa w taki sposób, że im masz więcej wyświetleń, im więcej subów, tym będziesz tutaj większy, tak? No w zasadzie tak samo jak w życiu, im jesteś bogatszy i dobrze dysponujesz tutaj swoim majątkiem, tym będziesz coraz więcej bogaty. Z kolei jeżeli jesteś biedny, masz coraz trudniej, jakby no nie masz coraz trudniej, tylko masz na samym początku bardzo trudno się wybić, tak? Jak masz 100 subów, no to ciężko jest zdobyć 500 z tego, tak? A jak masz 100 tysięcy subów, to znacznie szybciej jest zdobyć na przykład 120 tysięcy subów. W taki sposób to, że tak powiem, prosperuje tutaj. I monetyzacja kanału YouTube to złożony proces wymagający przemyślanej strategii, tak słowem już kończącym tą prezentację. Ważne jest, aby wybierać metody dopasowane do treści, publiczności i celów. Pamiętaj o analizie danych, budowaniu zaangażowanej społeczności i dywersyfikacji źródeł przychodów. Także taka prezentacja na dziś. Jeżeli uważasz, że materiał był wartościowy, chciałbyś rozkręcić może swój kanał na YouTube, napisz komentarz, odezwij się do mnie, a ja tutaj odpiszę Tobie. Zasubskrybuj ten kanał, sprawdź inne treści i już nie przedłużając, bardzo serdecznie Ci dziękuję za uczestniczenie w tym materiale. Mam nadzieję, że troszeczkę wiedzy z tego materiału wyniosłeś.